Komputer dla Seweryna z R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Procesor Ryzen dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, posadzony na płycie M S I X osiemset siedemdziesiąt myślnik P WiFi. Dwa dyski Lexar N M siedemset dziewięćdziesiąt w wersji oczywiście dwa terabajty. No i R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Pokazowo wylądował tutaj Zotac, ale ostatecznie w komputerze jest Gainward Phoenix. W kompie siedzi tysiąc watów zasilacz od Endorfy, no i oczywiście obudowa Volcano PERUN. Procek i dyski lądują na płytę, płyta do budy i poprawiamy fabrykę. Bo jak widzicie, fabrycznie w Perunie kabelki od wentylatorów troszeczkę nam tutaj sterczą. Na tym etapie udało mi się podłączyć obudowę do płyty głównej, czyli wentylatory, wejścia I O frontu i tak dalej. Potem wjechał oczywiście nasz zasilacz, cable management poszedł całkiem sprawnie. No i na końcu oczywiście chłodzonko wodne Arctic Liquid Freezer trójeczka w wersji trzysta sześćdziesiąt milimetrów. No i tak ten komputer wygląda już ostatecznie. Dorzuciłem jeszcze sześćdziesiąt cztery giga RAM. Przyznajcie sami, że ten zestawik prezentuje się naprawdę bardzo przyjemnie. Jest to zestaw kierowany stricte dla osób, które nie szukają komputera typu akwarium, a raczej szukają nieco standardowego wyglądu z niestandardowym frontem, bo taki front jak w Perunie raczej nie występuje w żadnej innej obudowie. Osobiście jestem wielkim fanem. Dodatkowo dzięki tym wielkim wentylatorom obudowa ma bardzo fajne przepływy powietrza. Oczywiście dobre ofiltrowanie, więc cały zestawik nie będzie zbierał za dużo kurzu. Standardowo osoby zainteresowane zakupem takiego lub innego komputera zapraszam na dreamsetup kropka p l lub na mój profil, tam macie wszystkie dane kontaktowe. Na ten moment się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, siemaneczko.